Koszt jego wtedy był szacowany na około dwunastu milionów. Przyznam się szczerze, że wtedy ja sam uznałem, że, no, że jest to jednak duży, tego, duży wydatek. Tylko jest jedna generalna zasada. Za każdym, bandy, tak, za każdym razem, czym odkładamy, to kosztuje to więcej. Bo jeszcze jeżeli ktoś chce, to znajdzie w, w, w budownictwie. Przekazałem, bo jeden z przyjaciół Tadeusza przysłał mnie projekt krytego lodowiska, składanego, ale krytego z halą i projektowany koszt był jego pięć milionów. To było w, w minionej kadencji. Dzisiaj koszt jest czternaście milionów. A jeżeli nie zbudujemy teraz, to w następnej kadencji może się okazać, że jest to dwadzieścia milionów. No jest to naprawdę no, bardzo niepokojące. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są następne pytania? Pani Małgorzata.
Moje pierwsze pytanie, ja powiem szczerze, nie oglądałam wczoraj Panoramy, nie udało mi się, ale bardzo bym prosiła, żeby pani burmistrz się ustosunkowała. Ponoć była tam wypowiedź i pani burmistrz, i szefa WOPR-u na temat przekazania wyspy.
To nie nasza wyspa.
Czy no, chciałabym dlatego usłyszeć, czy coś się dzieje, czego my nie wiemy, czy że to jest w mediach. To moje pierwsze pytanie. Drugie moje pytanie to ulica Wyzwolenia. Różne bloki są budowane, miasto rzeczywiście tam na tej ulicy też się zmienia. Co do tej ruiny, która tam stoi od lat, czy można coś z tym zrobić, czy nie? I kolejne moje pytanie z panem wiceburmistrzem, chyba trzy tygodnie temu rozmawiałam na komisji w sprawie śmieci wokół, no można powiedzieć, kanału i naprzeciwko tam są działeczki. Ja nie ukrywam, że uwielbiam jeździć rowerem i tam jeżdżę i w ostatnią sobotę i niedzielę znowu całe popakowane e, śmieci, worki, reklamówki są tam powystawiane i sobie stoją. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Tak.
Czy jeszcze są pytania? Pan Nowakowski, proszę uprzejmie.
Pani burmistrz, ja to takie zestawienie mam yy, z Wydziału Komunikacji. Pewne dane. W dwa tysiące trzecim roku samochodów osobowych w powiecie giżyckim, w powiecie trzeba rozgląda, rozpatrywać jako cały powiat, było piętnaście tysięcy. W dwa tysiące ósmym roku samochodów zarejestrowanych osobowych jest dwadzieścia dwa tysiące. Powiat szacuje na podstawie no, jakichś tam danych, że około tysiąc do dwa tysiące samochodów przez najbliższe dwa trzy lata będzie przybywać. Przez ostatnie sześć lat z piętnastu na dwadzieścia dwa i tak będziemy około trzydziestu pięciu tysięcy mieli. Jak pani burmistrz planuje rozwiązać problem parkowania przede wszystkim tych samochodów w mieście, bo przez ostatnie sześć i pół roku, tyle mniej więcej pani yy, rządy wynoszą, W żaden sposób nieproporcjonalna ilość parkingów przybywa do miasta, a robią się coraz większe korki i coraz większe problemy z parkowaniem samochodów. Tutaj dane wystarczy.
Dziękuję. Pan Wojciechowski.
Ja może zacznę od kontynuacji tutaj y, problemu, który poruszył Tadeusz Nowakowski. Otóż y, wraca temat parkingu przy <clears throat> ulicy Olsztyńskiej. Ja tutaj pomijam kwestię, jak się zapatruje na to y, na dzień dzisiejszy y, mieszkańcy. Chodzi o zupełnie inny problem. Y, Przedsiębiorcy, którzy y, spotkali się ze mną, mówią, że ponieśli wydatki na sporządzenie projektu technicznego takiego, takiego parkingu za własne pieniądze. No i jakoby miał być to punkt wyjścia do budowy ewentualnego parkingu na ulicy Olsztyńskiej. Jeszcze raz powtarzam, problem powstania tam parkingu był bardzo dyskusyjny. Mieliśmy tutaj spotkanie z mieszkańcami. Tylko zastanawiam się, co będzie, jeżeli ci przedsiębiorcy zwrócą się do nas o ewentualny zwrot kosztów poniesionych nakładów na y, sam projekt, bo y, projekt ma swój czas, projekt ma swój czas y, jak gdyby funkcjonowania, on potem traci ważność, no i do niczego się nie nadaje, są to wyrzucone pieniądze. Przedsiębiorcy podpierali się deklaracją pani burmistrz, że byłby to punkt wyjścia do, do zrobienia parkingu. Druga sprawa to jest kwestia starej deszczówki, która powraca co jakiś czas. Ostatnio pokazało się pismo mieszkańców ulicy bodajże trzeciego maja, gdzie jest jakiś problem z przebudowanym, z przebudowaną częścią deszczówki, która zalewa budynek wspólnoty mieszkaniowej, ale ja przypominam, że w ubiegłym roku rozmawialiśmy o zrobionej inwentaryzacji sieci deszczowej od pierwszego maja aż do kanału i tutaj pan burmistrz sam mówił, że z ewentualnych środków własnych będziemy remontowali czy usuwali te rzeczy, które są do, do usunięcia na bieżąco. Ja jeszcze nie widziałem, żeby tam cokolwiek się w tym temacie ruszyło, żeby znowu nie było, że przez okres letni mogliśmy coś zrobić, a jesienią będzie powtórka z ubiegłych lat. Trzecia sprawa, o jaką chciałbym zapytać, to są uroczystości, o których wspomniała pani burmistrz. Uroczystości będą za dwa miesiące, a tak naprawdę E, mieszkańcy nie bardzo orientują się, jak będzie to wszystko wyglądało i nie mówię tutaj o ramowym planie czy programie tych uroczystości e, typu spotkanie z młodzieżą czy uroczysta celebra na wzgórzu Brunona, ale chodzi tutaj o podanie jakichś miejsc parkingowych, e, dojść, w ogóle organizacji ruchu. E, kiedy to zostanie opracowane i kiedy zostanie podane do publicznej wiadomości, o to również mieszkańcy e, pytają. E, I ostatnia rzecz to e, słowa podziękowania dla pani burmistrz, dla pani Ewy Ostrowskiej, bo e, po półtora roku starań udało się uruchomić e, Centrum e, Wczesnej Diagnozy Uzależnień Dzieci i Młodzieży. No punkt, tak. Także dziękuję bardzo.
Ja tylko słówko komentarza do pytania pana Wojciechowskiego. Otóż jeśli chodzi o partycypację zainteresowanych w inwestycjach, to uprzejmie informuję, że prawo nie pozwala, aby portfel robót inwestycyjnych w mieście zależał od partycypacji zainteresowanych osób. Istnieje ustawa o partnerstwie publiczno-prawnym i tylko ona, jeśli jest realizowana, <clears throat> to można o tym mówić. Proszę uprzejmie, pan Wojciech.
Dziękuję. Ja cieszę się, że dzisiaj zastępca przewodniczącego wspomniał już i też tutaj kolega radny Nowakowski o tej sprawie, którą ja też sobie przygotowałem, o której chciałbym porozmawiać i zawnioskować do pani burmistrz, bo te, te, ten punkt to zapytania i wolne wnioski, więc zawnioskować również. Mówię o tym parkingu i też o tym, o czym wspomniał pan przewodniczący. Oczywiście prawo mówi tak, jak mówi pan przewodniczący, ale ja też chcę uprzejmie poinformować, że otrzymałem sporo korespondencji, która pomiędzy miastem, Urzędem Miejskim a, a przedsiębiorcami tymi właśnie była wymieniana i z mojej oceny tej korespondencji wynika jasno, że swego rodzaju umowa została zawarta. Oczywiście ona nie została zawarta na piśmie, oczywiście nie była asygnowana, ja to wszystko wiem, ale swego rodzaju umowa między miastem, Urzędem Miejskim, między burmistrzem a przedsiębiorcami została zawarta. Chociażby można z tego, z tych, y, y, tych pism wywnioskować, że oni się zwrócili, czy mają, y, jak można utrzymać ten parking, zaproponowano im, że zrobią dokumentację, dano im wytyczne do tej y, dokumentacji, jak ona powinna wyglądać, jakie muszą spełnić warunki. Oni te warunki spełniają i korespondencja na to jest. Więc w związku z tym i, i, i widząc te, te dokumentacje, według mnie drogę do uzyskania odszkodowania i zwrotu nakładów mają otwartą i bez żadnego problemu według mnie ją otrzymają. Ale oczywiście to jest tylko moje zdanie, a mój wniosek brzmi w ten sposób. W związku z również tą sytuacją, ale także wypowiedziami mieszkańców, również bloków przy ulicy Olsztyńskiej, którzy w tym czasie byli bardzo przeciw i przestraszyli niektórych radnych Którzy głosowali za tym, aby ten parking tam nie powstał. Ja to rozumiem. Ale dzisiaj ci mieszkańcy w wypowiedzi w Gazecie Giżyckiej twierdzą, że zostali wprowadzeni w błąd, że ktoś ich zmanipulował, tłumacząc im, że parkingi będą wybudowane pod samymi oknami, a oni nie będą mieli żadnego miejsca, e, nawet e, kawałka zieleni przed oknami. To jest kłamstwem i nieprawdą. Ja dzisiaj oglądałem projekt, zresztą wtedy my też oglądaliśmy projekt i e, od parkingów do okien jest kilka metrów jeszcze zieleni, e, która, która e, pozostanie. I ci mieszkańcy mówią, że oni zostali zmanipulowani, wycofują swój sprzeciw i dzisiaj by takiego sprzeciwu nie wnosili. W związku z tym bardzo proszę i wnioskuję, dlatego że mamy, są pieniądze w budżecie. Oczywiście to są wolne, wolne środki i wiem, że są przeznaczone, ale tak naprawdę ten parking to jest rząd może stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, może. Wnioskuję i proszę, żebyśmy mogli na przyszłej, na najbliższej sesji, najlepiej by było na dzisiejszej, ale na najbliższej.